Grassi MAGNAT Style. Grassi MAGNAT Style to strukturalna farba akrylowa stanowiąca dodatek do glinki weneckiej. Dzięki zawartości brązowych cząstek pozwala uwydatnić strukturę przetartego tynku uzyskaną za pomocą glinki weneckiej. Tworzy efekt dekoracyjny z dwubarwnymi, kontrastującymi ze sobą biało-brązowymi cząstkami na wybranym kolorze tła. Do wykonania powłoki potrzebne są następujące produkty. Farba podkładowa. Akrylowa farba do właściwego przygotowania podłoża. Glinka wenecka. Farba strukturalna umożliwiająca uzyskanie efektu przetartego tynku. Grassi. Dodatek do glinki weneckiej. Pigment barwiący. Koncentrat pigmentowy do barwienia produktów MAGNAT Style. Lakier rustykalny. Matowy lakier akrylowy do zabezpieczenia powłoki glinki weneckiej. Pędzel do glinki. Plastikowa paca do glinki. Przygotowanie podłoża. Ważnym etapem pracy jest właściwe przygotowanie podłoża. Powierzchnia pod Grassi MAGNAT Style powinna być trwała, sucha, wolna od kurzu, resztek klejów, olejów, tłuszczu i brudu. Równa i gładka. Podłoża nierówne szpachlujemy, szlifujemy i odpylamy. Następnie przy pomocy wałka nanosimy na nie farbę podkładową MAGNAT Style. Jest to farba z dodatkiem bardzo drobnego piasku kwarcowego. Jej użycie zapewnia odpowiednią przyczepność nakładanych później warstw dekoracyjnych. W zależności od intensywności koloru podłoża wymagane jest nałożenie jednej, dwóch warstw farby podkładowej MAGNAT Style. Zalecany czas schnięcia jednej warstwy wynosi około dwie godziny. Przygotowanie wyrobu. Do glinki weneckiej wlewamy zawartość opakowania Grassi, a następnie, w zależności od wybranego koloru, dozujemy odpowiednią ilość pigmentu barwiącego. Po dokładnym wyciśnięciu całej zawartości tubki materiał mieszamy ręcznie tak, aby nie rozgnieść zawartych w produkcie białych i brązowych cząstek farby. W przypadku barwienia na ten sam kolor kilku opakowań glinki weneckiej, w celu zapewnienia jednolitego efektu kolorystycznego, przeznaczone do barwienia produkty należy kolorować razem, w jednym pojemniku zbiorczym.
Nakładanie pierwszej warstwy. Grassi MAGNAT Style nakładamy w dwóch warstwach przy użyciu specjalnego pędzla. Nakładanie zaczynamy od trudno dostępnych miejsc. Nabieramy niewielką ilość farby, a następnie delikatnymi ruchami krzyżowymi rozprowadzamy ją na powierzchni w taki sposób, by nie rozgnieść drobnych cząstek zawartych w produkcie. Należy pamiętać, że nałożenie zbyt dużej ilości Grassi utrudni nam znacznie jej równomierne rozprowadzenie, co może przyczynić się do powstania plam na wyschniętej powierzchni. Przy pracy na dużych powierzchniach zaleca się częste mieszanie produktu. W zależności od zamierzonego efektu, to jest mniej lub bardziej przetartego, nałożoną warstwę Grassi przecieramy pędzlem lub plastikową pacą. Wykonując czynność z użyciem pędzla, delikatnie rozbijamy biało-brązowe cząstki zaraz po ich nałożeniu. Jeżeli warstwa nałożonego Grassi jest wystarczająco sucha, wówczas w czasie pracy widać na niej wyraźne dwukolorowe cząstki. W zależności od wielkości dekorowanej powierzchni nakładanie warstwy Grassi na jednej płaszczyźnie kontynuujemy w taki sam sposób jak poprzednio. Zaleca się wykonanie kompletnej aplikacji na jednej płaszczyźnie, unikając zbyt dłuższych przerw. W ten sposób uzyskamy jednolitą warstwę bez widocznych łączeń. Powstałą powłokę pozostawiamy do wyschnięcia na minimum dwie godziny. Nakładanie drugiej warstwy. Przed rozpoczęciem nakładania drugiej warstwy Grassi koniecznie mieszamy ją ponownie ręcznie. Drugą warstwę nakładamy w taki sam sposób jak pierwszą, ruchami krzyżowymi. Pozwoli nam to uzyskać prawidłowy efekt dekoracyjny, o ciemniejszej niż poprzednio powłoce. W celu otrzymania bardziej szorstkiej, mniej przetartej dekoracji, w trakcie aplikacji Grassi nałożone biało-brązowe cząstki rozbijamy delikatnie pędzlem w ciągu kilku minut od momentu ich nałożenia.
Aby uzyskać gładszą strukturę, należy po około dwudziestu minutach od momentu nakładania farby, gdy nałożona warstwa w większej części jest bardziej matowa, rozpocząć przecieranie powłoki plastikową pacą. Czynność tę wykonujemy na całej pokrytej farbą powierzchni. Zaczynając pracę, należy zwrócić uwagę, czy zbierają się na pacy cząstki. Ich przywieranie do powierzchni oznacza, że powłoka nie jest jeszcze dostatecznie sucha i z jej przecieraniem należy się wstrzymać kilka minut. Rozgniatając zawarte w Grassi biało-brązowe cząstki, uzyskujemy widoczny efekt przetartego tynku. Kontynuując dekorowanie na większej płaszczyźnie, aplikację prowadzimy w taki sam sposób jak poprzednio. Należy również pamiętać, aby wykonać dekorację na jednej płaszczyźnie, unikając zbyt długich przerw. Po zakończeniu prac całość pozostawiamy do wyschnięcia na minimum sześć godzin. Zabezpieczenie powierzchni. W celu zabezpieczenia powłoki całość malujemy bezbarwnym lakierem rustykalnym MAGNAT Style, który w zależności od wielkości powierzchni nanosimy pędzlem lub wałkiem. Lakier w trakcie nakładania na powierzchnię nadaje jej powłokę, która po wyschnięciu jest matowa i w pełni przeźroczysta. Czas schnięcia lakieru wynosi około jedną godzinę. Po trzech dniach od nałożenia polakierowana powłoka jest odporna na zmywanie i szorowanie na mokro.